Znajdujemy się w Kutnie, gdzie realizujemy rozbudowę centrum logistycznego dla firmy Katoen Natie, globalnego operatora logistycznego z Belgii. W końcówce zeszłego roku udało nam się oddać do użytkowania obiekt magazynowy. Jest to magazyn wysokiego składowania o wysokości piętnaście i pół metra i powierzchni dziesięć i pół tysiąca metrów kwadratowych.
W zeszłym roku zapowiadałem ambitne plany firmy Katoen Natie w Polsce i one właśnie się teraz dzieją. Dzięki wsparciu ze Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Commercecon rozpoczął na nasze zlecenie budowę nowej hali wysokiego składowania o powierzchni piętnastu tysięcy trzystu metrów kwadratowych. W podobnej technologii jak hala oddana w zeszłym roku. W tej hali będziemy realizować usługi logistyczne dla naszych kluczowych klientów.
Ostatni rok dla naszej branży był bardzo trudny. Wzrost cen surowców, energii i materiałów, a także ich brak sprawiały, że terminowa realizacja podpisanych kontraktów była ogromnym wyzwaniem. Tym bardziej cieszy nas fakt, że praca całego naszego zespołu została doceniona przez klienta, w efekcie czego klient zdecydował się powierzyć nam kolejną realizację swojej inwestycji w Polsce.
Cieszę się na ponowną współpracę z zespołem Commercecon. Ostatni projekt, który dla nas zrealizowali, pokazał, że są profesjonalistami i dostarczają usługi i budynki zgodnie z założonym harmonogramem. To jest dla nas kluczowe. Dzięki temu my możemy również wywiązać się ze zobowiązań wobec naszych klientów.